Cześć, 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 cześć. Znowu ja, miłsz kanał Miłsz kapcie z ryżem. Dzisiaj mamy fajny odcinek, bo wbiliśmy, uwaga, sto dziesięć subskrypcji, za co, za co bardzo wam dziękuję. I mam dla was konkursik. No nie wiem, jak to nazwać konkursem, ale nie jest to konkurs o promo. Już wam mówię, że nie jest to konkurs o promo na pewno. Ale przy starym, jak wam powiem, zostawcie szybko łapeczkę w górę, to powiem wam, o co chodzi. Uwaga. Wy zostawiacie łapeczkę, ja mówię, uwaga, zostawiliście, to będzie konkurs. Nie konkurs, ale będziecie mi, zadawajcie w komentarzach pytania do Q and A, bo no nadszedł już, myślę, że czas na coś takiego. Napiszcie w komentarzu yy, maksymalnie pięć pytań do mnie, ja będę je wszystkie czytał i w, yy, w stanie będę się, będę się starał na nie odpowiadać, więc mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę. I mam nadzieję, że, zos-, że napiszecie jakieś pytanie, ja wam z chęcią na to odpowiem, więc wyniki już jutro, dzisiaj jest piątek, jutro pod wieczór około, więc zadawajcie pytania do Q and A, tak zwane. Odpowiem wam na nie wszystkie na pewno, więc co? Może jeszcze subik. Jak dobijecie sto dwadzieścia subskrypcji, myślę, że będzie taki mniej więcej, nie wiem, też może tym razem o promo zrobimy coś takiego, więc myślę, że fajne pytanie. Wymyślicie maksymalnie pięć, pamiętajcie. I co, chciałbym jeszcze zrobić takie krótkie promo, nie promo, promo. I chciałbym poprosić widzowie, żebyście wbili też na kanał Ami Gami, to jest właśnie moja siostra Amelka, nagrywa bardzo fajne też film, ma czternaście subskrypcji, dobijcie dwadzieścia, naprawdę będzie w szoku. Ja tu mam oczywiście łapkę w górę, z o, w dół, łapkę w górę oczywiście. Bardzo fajne filmy ma, wbijajcie do niej, naprawdę tu ma też, ja z nią na tym odcinku jedną łapkę w górę tylko ma. Więc widzicie, tu raczej to jest rodzina, to co my jej robimy. W ogóle, ale te subskrypcje, tu domek pokazuję w Minecrafcie, więc wbijcie na pewno, ja wy-, wstawię wam link w komentarzu do właśnie tego filmu, więc wbijcie do niej na ten kanał. Ja się z wami żegnam, pamiętajcie, że żebyście zadawali pytania do Q and A, ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym filmie, cześć!